Randomowe rzeczy, które wożę ze sobą w samochodzie. Mam jeszcze trochę czasu i tak postanowiłam, że nagram Wam taką ciekawostkę, co wożę ze sobą w samochodzie. Także lecimy. Pierwsza rzecz to jest spinka do włosów, gumki do włosów i ja tego mam zawsze wszędzie pełno na skrzyni biegów. Krem do rąk z Lidla, swoją drogą bardzo fajnie pachnie. Szkła przeciwsłoneczne do okularów. Karta do drapania szyb na takie nagłe przypadki. Wiecie, jak Wam przywali mrozem, tak znienacka. Spray zapachowy, bardzo polecam, bardzo wydajny, bardzo fajnie pachnie. Pas do wyprowadzania psów, pasy bezpieczeństwa dla psów. Chociaż Majkę to trzeba przywiązywać całą do fotela. Jej to by się jeszcze przydało wiadro, bo żyga i się ślini. W D czterdzieści, nie pytaj. Psikacze, żeby się troszkę odświeżyć. Chusteczki nawilżane, takie zwykłe z Lewiatana. Wiecie, że zawsze gdzieś tam buty się trochę gdzieś tam ubrudzą, ręce się ubrudzą, to bo trzeba na szybko porządek zrobić w samochodzie. No to wtedy takie rzeczy się przydają. Ścierka do kurzów. Taka fajna różowa. Teraz będzie hit. Ciuchy szpitalne. Nie wiem, po ch... ja to wożę. Nie mam pojęcia. Kiedyś się przydawały, ale teraz nie. Nie wiem, po co to wożę. Maseczka covidowa. No i przyciemniacz na, na przednią szybę. Czy coś Was zaskoczyło z, z tej palety rzeczy dziwnych? Czy Wy coś też takiego wozicie w samochodzie? Dajcie znać, jestem bardzo ciekawa.